Witam na kanale i właśnie pokażę Wam, jak wygląda Wielkanoc w Miodowie. I zapraszam Was do oglądania. Zacznijmy od tego, jakie mają tradycje. Wiadomo, jak w każdy okres właśnie wielkanocny, no nie ma tu prawie żadnych aut, nie ma zamiatarki żadnej, czyli ludzie odpoczywają, tylko są jakieś prywatne samochody. No i zacznijmy od tego, że tutaj są balony, właśnie takie w kształcie jajek i nawet są wywieszane flagi właśnie wesołego Alleluja. No i jak widzimy dosłownie każdy, ale każdy, nawet o, no tutaj nic się nie dzieje, bo wiadomo, trzeba odpoczywać. No i tutaj są złote flagi, to jest taki symbol szczęścia właśnie. Tutaj można powiedzieć, że to jest takie bardzo ważne święto, że na to pokazują, bo u nas to Wielkanoc to no niby ważne święto, najważniejsze nawet od Bożego Narodzenia, ale tak jakoś tak czuć takie mniej ważne, a tutaj czuć, że jest takie mega ważne, balony, flagi, to. No i jak widzimy złote flagi tutaj kamienic to udekorowane. I tradycją jest właśnie, żeby też na tym placu zielonym były kaczki. No i tutaj są kaczki, można pogłaskać, o tutaj chłopiec głaska, dziewczynka, no i jest atrakcja turystyczna nawet. Jak turyści. Na razie tu turystów nie ma, jak widzicie nikt nie robi fotki, nic. I to, co się okazuje, mają przez przypadek majówkę, bo mamy właśnie pierwszy tydzień kwietnia i oni normalnie mają właśnie święto pamięci, mają właśnie Dzień Miodu i Kury i właśnie, nie, Dzień Kury to wypada akurat w lato, ale właśnie Dzień Miodu, o jak widzimy tutaj jest symbolika, że Dzień Miodu, tutaj dzień właśnie pamięci najważniejszych osób, no i tutaj właśnie Wielkanoc. No i właśnie co tutaj się dzieje? No tutaj jak widzimy dodali tutaj miód właśnie, można sobie skonsumować. A tutaj właśnie mamy najważniejsze osoby w tym mieście. No i tutaj na przykład mamy o pana generała, właśnie jeszcze nie mam imienia. Ja na razie zastanawiam się, ale wy możecie dawać propozycje, śmiało. Tutaj mamy Emeta, inżyniera, który skonstruował no na przykład ratusz, kamienicę. No i właśnie teraz właśnie hotel Slavia. A tutaj mamy właśnie pana Grzesia, który właśnie robi miód dla miasta. No i też przejął właśnie niedawno, tak rok temu właśnie też przemysł drobiowy, bo jego kolega właśnie tam no, splajtował, no i on przejął sobie kury i tak się zaczęło, że właśnie ma i przemysł miodowy, jak i drobiowy, ale głównie jest znany jako z miodu. No i tak się prezentuje, jest publiczność, no i Żul Krzysiek sobie siedzi. No i nawet policja. No niestety policja nie może mieć wolne. Nawet w ratuszu jest policja, ale z środkami wnętrz, z figurkami i meblami to się zajmiemy kiedy indziej. Żegnam się z wami i do zobaczenia.